Witam, witam widzowie. W tym odcinku pokażę wam, jak mieć taką dużą działkę z takiej działki, takiej malutkiej. Pierwszy tip to będzie taki, że jak wchodzicie na serwer, macie sto dolarków. A jak macie te sto dolarków, wchodzicie sobie do tego seed shopa i ma macie takie karotki. Kupujecie sobie je. Ja je mam już posadzone, ale sobie też je kupię. Karotki. Bierzecie sobie je. Yy, sadzicie sobie tutaj i czekacie sobie, jak, aż one wam urosną. A, ale przede wszystkim zostawcie suba i lajka i, i, i będzie w opisie mój TikTok. Dobra. Yy, to teraz jak macie te karotki, idziecie sobie w sella, klikacie sobie sell i zależy, czy chcecie sprzedać jednego karotka, czy wszystkie, całe E Q. My sobie klikniemy, że całe E Q sobie sprzedamy i dwieście pięćdziesiąt macie dolarków wtedy. Wtedy sobie tutaj podchodzicie i kupujecie takie strawberry. Takie strawberry są fajne, bo one akurat nie znikają. A karotki tylko raz można posadzić, ale więcej razy wam już nie będą potrzebne te karotki, bo już będziecie mieli takiego strawberry. Takiego strawberry. Poczekamy sobie trochę na strawberry. Dobrze, poczekamy sobie chwileczkę. One akurat szybko rosną, ale no. Dobrze, to dalej polecimy sobie, zanim one urosną. Yy, to idziecie sobie tam prosto. Yy, i macie tam taki gear shop. Jak macie już więcej pieniędzy, ja mam trzy tryliony, ale jak będziecie mieli, nie wiem, tam tysiąc, nie wiem, jak będziecie mieli z milion i chcecie, żeby wam szybko ur-, urosły, to klikacie sobie to pierwszy gear shop i macie taki watering can. Kupujecie to sobie. O, i sprinkler, sprinklery są. A jak sobie to kupicie, te sprink, y, sprinklery, to sobie idziecie do gardena. Y, bierzecie sobie takiego sprinklera. O kurde, coś mi nie działa, czekaj. Sprinklery. Nie ten. Ten sobie weźmiemy. Stawiacie sobie go. No i macie strawberry. Jeszcze sobie wezm-, weźmiemy kana.
Takiego jeszcze mam sprinklera, bo ja to kupowałem. No i macie takiego sobie sprinklera. Możecie sobie wziąć. Jak już macie to tego strawberry i macie na przykład tam tysiąc dolarków, to sobie znowu podchodzicie do tego seed shopa i sobie kupujecie tego blueberry, ale ja go nie będę kupował, bo mi jest akurat niepotrzebny. I za trzy sekundy, dwa i jeden się odświeża sklep. I będzie nowy sklep. O, tutaj jest na przykład Apple Seed. I on po prostu daje więcej pieniędzy. I tym będziecie mieli więcej pieniędzy, tym więcej będzie was stać na lepsze seedy. A tym lepsze seedy, tym więcej zarabiają. A właśnie, jeszcze jedno. Yy, macie dookoła działki yy, takie, yy, ja to mam ulepszone na maksa, żeby powiększyć działkę, bo działka jest taka malutka. Taka malutka działeczka jest na początku. Yy, ale jak będziecie mieli dużo pieniędzy, bo to jest drogie trochę, yy, po tam bilion, dwieście pięćdziesiąt milionów, no to sobie idziecie tutaj, na początku jest tutaj, ulepszacie i wam się wtedy powiększa ten płot. Później musicie tutaj i później będzie, będziecie musieli tam czekać jeden dzień, żeby ulepszyć kolejne za jeden bilion lub pięćset milionów. Jeżeli chcecie więcej takich tutorialów, wpiszcie ko- w komentarzu. A ja życzę miłego dnia i do widzenia.